Witajcie na dzisiejszym odcinku. Dziś Wam pokażemy zestaw Jurassic World Atak Triceratopsa. Jak zwykle zaczynamy od figurek. Teraz jest Simon. Ma na sobie niebieski garnitur i żółty krawat. Teraz jest Owen. Ma na sobie szarą bluzę i niebieskie spodnie. Teraz Alison. Ma na sobie fartuch i jakąś kartę. Teraz pani turystka. Ma, ja jej dałem loda i ma kurtkę i y, jasno-niebieskie spodnie. Teraz najważniejsza część zestawu, czyli Triceratops. Ma na sobie dwa duże rogi, jeden na nosie, ma ru, y, ruchome nogi i ruchomą głowę. Teraz skład Owena. Ma, ma z tyłu rzeczy, na przykład walkie-talkie, klucz i ma tutaj z, z, na przodzie znak Jurassic i ma część do przyczepki. Ten zestaw się składa z wejścia, z płotku do, do schodzenia karuzeli, a teraz wam pokażę, co i jak można tu robić. Pierwsza to karuzela. Tak się kręci. Bierzecie za to i to można otwierać. To są jajka. I teraz moje najulubieńsze rzecz. Patrzcie. Możecie tak bardziej, ja tak mam tak pokażę. On to wali, wymieniacie i teraz patrzcie. I Triceratops tutaj wychodzi, tu miażdży. I możemy też tak zrobić. Teraz pokażę Wam małą scenkę. Wow, jestem bardzo... Chcę zobaczyć co... U, najpierw no to wejdę na karuzelę. Ui! Nudzę się w tej klatce. Chciałbym wyjść chociaż na, na jedną minutkę. Uuu, Triceratops. Hmm, no to już mam mały plan. Mam rogi, więc mogę... Dino na wolności. Dino na wolności. Dobra, nareszcie wymknęłem się. I teraz to trochę wszystko trochę tu zmiażdżę. Marchewka. Mnie to nie zmusiłem. Więc temu to sobie zniszczymy. Bang! I zniszczone. Bum. Dobra, na dzisiaj to tyle, więc kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie Triceratops, przypnę wam serduszko. Na razie.